Elo, z tej strony Es_boski i tak, mamy nowy kotnik. Czekajcie. Taki tutaj kotnik. A tu mamy 12 małych rybek. W tym widzę już jednego samca, takiego czarnego. Dobrze. Tu mam żwirek, który możliwe, że będę dawał, ale nie wiem, na razie nic nie będę dawał. Tu karmę, bakterie wspomagające, filtrację i ten na glony. Tak to się prezentuje. Wyrwałem trochę z tego, bo tu mam za dużo tego, to rośnie, to mam taką plantację bardziej. I one właśnie będą sobie tutaj pływały. Już 4 dni się filtruje to akwarium, więc już mogę je wpuszczać. No i tak. Zaraz wam pokażę, jak będę wpuszczał te małe rybki. Tylko musimy jeszcze odczekać z 20 minut, bo muszę dać tą wodę do tego i one jeszcze dwa razy muszą się przyzwyczaić do tej wody w tym akwarium. Dobrze, nara. Właśnie teraz zrobię coś takiego i one... Muszę tu dobrze dać. Dobrze, wystarczy może. I za 10 minut tak samo zrobię i będę je wpuszczał. Więc... A w ogóle mogę nawet teraz. Bo w sumie po co czekać, jak mogę je od... A dobrze, nara. I o, finał tego filmiku. 12 małych rybek. Błagam, przeżyjcie to wszystko. I lecą! Może. Poleciały wszystkie. I co? Gdzie one to są? Pływają? O, są, czekajcie. Patrzcie sobie, jak pływają se. Jo, ciekawe, to jakieś łodziaki. Ale one mają, coś mi się wydaje, że mają właśnie pompkę. Bo patrzcie, jak tu leci strumyk, one mają, ciężko mi się pływa w ogóle. To zaraz to zmienimy. Dobrze, kończymy, nara.